Bo jak nie my, to nikt tego lepiej nie zrobi tu.
Świat według blondynki w Radiu ZET.
Jest taki rajd, który odbywa się co roku w Kenii. To jest rajd samochodami terenowymi. To oznacza, że to nie jest rajd po płaskiej drodze na wyścigi, czyli kto szybciej, tylko to jest rajd po bezdrożach, po bardzo trudnym terenie i jeszcze ze specjalnymi odcinkami specjalnymi. I ten rajd nazywa się Rhino Charge i różni się od innych rajdów dwiema najważniejszymi rzeczami. Po pierwsze, jest organizowany w celu charytatywnym i wszystkie zyski są przekazywane na rzecz Arki Nosorożców. Stąd ta nazwa Rhino. Rhino to jest nosorożec. A ta Arka Nosorożców to jest fundacja, która działa na rzecz ocalenia nosorożców, które są zagrożone wyginięciem. A drugi niezwykły powód jest taki, że w tym rajdzie co roku bierze udział polska ekipa. Drużyna kilku pań, które są Polkami, które wychowały się w Kenii i mieszkają tam na stałe. I w dodatku to są krewne księcia Eustachego Sapiehy, czyli księżniczki <laughs> z książęcego rodu. Jeszcze do księcia Eustachego za chwilę wrócę. Ale na razie chcę powiedzieć, że co roku właśnie w tym rajdzie nosorożców w Kenii do zawodów staje samochód, który nazywa się Wacuś. I jest zacnym samochodem terenowym z lat 50. I w tym samochodzie o miejsce w rajdzie walczy drużyna Polek, które nazwały się Girls in Pearls, czyli dziewczyny w perłach. <laughs> Tak, nie nazywają się wcale dziewczyny w biało-czerwonym albo dziewczyny w kowbojskich butach. To są dziewczyny w perłach. I to nie jest teoretyczna nazwa, dlatego że od wszystkich innych ekip, które startują w tym rajdzie, ta polska ekipa odróżnia się tym, że to jest grupa polskich księżniczek z książęcego rodu, które niezależnie od pory dnia i pogody ubierają się elegancko i zawsze noszą sznury pereł. Mało tego, to właśnie te polskie dziewczyny w perłach są jednymi z najbardziej doświadczonych uczestniczek tego właśnie rajdu nosorożców, dlatego że startowały w nim 20 razy, zawsze w tym samym samochodzie o imieniu Wacuś.